Hej kochani, z tej strony Adrianna, a dziś mam dla Was bardzo ciekawy filmik. Witam Was w moim laboratorium zła. Miałam tego nie robić. Przestań. A dziś porównamy sobie dwa urządzenia, jeden droższy, drugi tańszy. Tym droższym urządzeniem będzie UFO, czyli urządzenie do nakładania masek już wszystkim znanej szwedzkiej marki Foreo. A tym tańszym urządzeniem będzie to oto cudeńko. Jest to maska z Wish służąca do terapii światłem. Aż mi wszystko spadło. Czy wy to widzicie? Nie no, ta maska jest tak creepy. Jest jeszcze część na szyję, ale ona jest chyba tylko po to, żeby mnie udusić. Oba urządzenia służą do terapii światłem, dlatego że i UFO Foreo ma terapię światłem i to cudo, więc pomyślałam, że jakby jest tutaj pole do porównań. Polem do porównań jest również cena, dlatego że UFO marki Foreo kosztuje ponad 800 zł, czyli jest to cena znaczna, a nasza maska z Wish kosztowała mnie 80 zł, czyli jest taniej, może będzie lepiej. Na pewno jest straszniej. A jak to przyłożę i to już mi nie będzie chciało zejść z twarzy, był kiedyś taki film o tym. Dobra, zróbmy sobie może unboxing naszego cudeńka. To, co mi spadło, jest to pilot, chyba. Tak, mamy tutaj pilocik, mamy jakieś różne funkcje wejścia na ładowanie. Mamy naszą maskę, tak wygląda tutaj, a tak wygląda w środku. Tutaj są te wszystkie diody. Ta część jest ruchoma, ale chyba niespecjalnie, dlatego że ta nie jest. To się chyba obluzowało. Ale mi to nie upadło, więc najwyraźniej musiało się popsuć w transporcie. I mamy jeszcze tutaj takie straszne rzeczy na oczy. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to zrobić. Mamy jeszcze część na szyję, rachunek, jakieś śrubki, pasek i kabel. O, akurat ten kabel mi się przyda, bo popsuł mi się, a ta końcówka będzie się nadawała do czegoś innego, jak ta maska się nie okaże być taką super. I mamy również instrukcję obsługi, która jest wyjątkowo krótka. To jest tylko tyle. To jest taki świstek. Tak naprawdę to chyba nie jest instrukcja obsługi, tylko informacja, jak to zwrócić. O, przyda się. Nie no, żartuję. Tutaj mamy jakieś informacje o świetle. Mamy tutaj napisane, że jest 7 kolorów. Ja Wam to wszystko tłumaczę tutaj z angielska, dlatego że to jest po obcemu napisane. Widzicie, jak ja się poświęcam. Mamy tutaj czerwone światło, niebieskie światło, zielone, żółte. Mamy purple, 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 to było fioletowe, tak. Mamy cyjanowe. Cyjanowe? Nie, tego na pewno nie użyję. I mamy białe światło. Więc które sobie użyjemy? Tutaj mamy napisane, że żółte światło wprowadza tlen do naszych komórek, napełnia je energią i poprawia pigment, czyli może to. Cerę mam teraz dobrą, nie mam jakichś niedoskonałości, no to nie będziemy działali na trądzik, ale może właśnie poprawimy jej koloryt. No i to jest wszystko.
Dobra. Testujemy. Przyłożę sobie tak na początku na sucho. O matko, jak to wygląda. Nie będę ukrywała, że troszeczkę się boję. Nie było tutaj żadnej ogarniętej instrukcji obsługi, tak więc nie wiem, co jest do czego. Nie wiem, czy jak nie przyłożę tego do twarzy, to mi tej twarzy nie wypali zaraz, albo nie wypali mi oczu. Tak więc zobaczymy. Aha, więc tu sobie podłączymy to. O, całkiem nieźle mi idzie, ogarniam. Aha, i tu chyba idzie ten kabelek. A jakby jestem inżynierem. Dobrze, że kabelek dość długi. Okej, urządzenie mamy odpalone, coś tam się świeci, czyli chyba działa. A nie, jeszcze to muszę podłączyć. Okej. Jest. Miałam nadzieję, że nie zacznie działać. Fajnie by było, gdybyśmy wiedzieli, co znaczą te liczby, gdyby napisali to w instrukcji. O Jezus, boję się, powiem wam szczerze, nic tam nie ma w instrukcji. Jak to ustawić? Dobra, zostawię tak ustawione, jak jest tutaj. Czas. Ustawmy sobie jakiś krótki, nie wiem, czy to jest w sekundach. Nastawię sobie 10 sekund. O, świeci się. Ja to sobie później użyję jako lampę. Jaki mieliśmy wybrać? Żółty. Nie, to chyba nie jest taki straszny, to po prostu kolorki. To jest ten żółty, czy to jest zielony? Dobra, to jest chyba ten żółty. Ja wiem, że on wygląda w kamerze jak zielony, ale to jest właśnie chyba ten żółty. Ej, chyba mi nie wypali oczu, no bo patrzę się na to tak i sobie po prostu jest, więc przykładam to do twarzy. I nie wiem, co ja mam teraz z tym zrobić. Mam gdzieś nacisnąć play? Kiedy to zacznie działać? Ej, może to już działa? Ja nie wiem. To już prowadzi tą terapię światłem? No, wybrałam sobie kolor i start. Jak jest start? Może mam długo naciskać? Nie ma tutaj przycisku start. Jest czas, kolor select, start. Nie wiem, no te światełka się świecą, ale tutaj czas nam nie leci. Tu mam przycisk start, ale jak go naciskam, to po prostu zmieniają się kolory. Więc może dłużej przycisnę? Dziwne to jest. Poczekajcie, położę się, zrelaksuję się. Co ja tutaj narobiłam? No nie leci czas. Co tu się dzieje? Kolory mi się zmieniają. Widzę, że możemy sobie jeszcze nastawić moc. Fajnie by było, gdybym mogła to włączyć. No dobra, słuchajcie, ja już myślę, że to jest to, że to już działa, więc ja sobie teraz posiedzę, pochilluję w tej masce. Jeszcze sobie, o, to na brodę ustawię i już może mnie kompletnie oślepiać. Zostały nam już tylko 2 sekundy, ogarnęłam już, o co chodzi. Po prostu czas zaczyna lecieć od razu wtedy, kiedy ustawimy sobie kolor i nie są to sekundy, tylko, jak mówiłam wcześniej, minuty. No i czekamy, została nam jeszcze minuta i zaraz zobaczymy sobie efekty. O, no i dobra, maska przestała się świecić i pokazuję Wam się teraz. No, na pewno wielka zmiana, prawda? Jakoś wydaje mi się, że wyglądam gorzej. No słuchajcie, no oczywiście na jakąś wielką zmianę nikt chyba nie liczył. Jeżeli to urządzenie miałoby działać, no to musiałoby raczej działać regularnie na mojej skórze, a nie tak, że tylko na 10 minut sobie ustawiłam. Natomiast jeżeli chodzi o całe doświadczenie, to jak możecie się domyślać, jest koszmarne.
Ta maska jest ciężka, to nie przynosi żadnego relaksu. Kiedy to zakładamy, czujemy, że jest niedopasowane do twarzy, więc to wszystko spływa. A jak się położymy i ona się w miarę trzyma, to i tak czujemy taki mocny ucisk tego plastiku. Ta maska to jest naprawdę ciężar. Widzicie, jakie mi tutaj porobiła rychy na nosie. No moim zdaniem w żadnym stopniu nie jest to coś, co miałoby służyć naszej urodzie. Poza tym to światło jest tak rażące, jest tak nieprzyjemne, że kilka minut przebywania w tym to jest od razu ból głowy. To jest tak, jakbyście się patrzyli po prostu na LEDy, które wam migają przed oczami. Te tutaj śmieszne okularysy, one przed niczym nie chronią. Wow, jakie ładne tam niebo i widoczki. Design straszny. Mimo że jest to produkt nowy, to ja widzę, że jest porysowany. Ta część lata, ta część... O, to też zaczęła latać. Nie wiem, w jaki sposób ma to nam pomóc, ale wiecie, ja sobie ją zachowam na Halloween, ja nie narzekam. Czy ta maska działa? Nie mam pojęcia. Musiałabym sprawdzać dłużej, a nie chcę. Ale powiem wam, że przebywanie w niej 10 minut to była mordęga, ciężar na twarzy, porysowany nos, bolące oczy i głowa. No nie wiem, czy ma to coś wspólnego z relaksem i terapią światłem. Natomiast jeżeli chodzi o UFO Foreon, to nie mogę Wam zrobić unboxingu, dlatego że mam tu już urządzenie odpakowane. Nie pamiętam też, co było w środku, natomiast znalazłam informację, że w środku znajdziemy ładowarkę, podstawkę pod urządzenie, instrukcję obsługi. O, to jest ważne, tam niestety nie było. I jedną maseczkę na dzień Make My Day. Oryginał jest szczelnie zapakowany. No, to jest bardzo ważne, dlatego że to mieliśmy po prostu zapakowane o tak, takie pudełko. Nie mamy gwarancji, czy ktoś przypadkiem tego już wcześniej nie używał, czy to nie jest produkt, który był zwrócony. Do urządzenia mamy dołączoną aplikację, możemy używać bez aplikacji, ale z aplikacją mamy większą kontrolę. Ok, więc teraz przeprowadzę sobie zabieg za pomocą urządzenia UFO, więc wyciągam sobie maseczkę, wybrałam sobie Acai Berry, nakładam ją na urządzenie. Tutaj nie widać, ale urządzenie jest czerwone. Urządzenie teraz wytwarza pulsację, jest zdecydowanie ciepłe. Nie jest to nic nieprzyjemnego, nie jest to gorące, natomiast zdecydowanie czuć to ciepło. Zdjęłam Wam maseczkę, teraz widać, że światło zrobiło się zielone i pulsuje mocniej. I urządzenie zrobiło się zimne. Zdecydowanie jest to zabieg na pewno przyjemny, szybki, dlatego że cały zabieg trwa tylko 90 sekund. Powiem Wam szczerze, nie pamiętam o tym, żeby używać tego urządzenia codziennie, natomiast używam go przed jakimś wielkim wyjściem albo rano, jak obudzę się z taką bardzo napuchniętą twarzą, dlatego że terapia chłodem naprawdę pomaga, żeby ta twarz jednak była mniej opuchnięta i ta opuchlizna wokół oczu się po prostu zmniejsza. Urządzenie się wyłączyło, ja sobie teraz wklepię pozostałość maseczki, niech ona tutaj działa. No, teraz to się świeca. Powiem tak, no chyba nie udało nam się znaleźć odpowiednika. Cena była obiecująca, wygląd jest interesujący, natomiast działanie, powiem Wam, średnio i uczucie również.
Jeżeli chcecie rozszerzyć swoją pielęgnację, jeżeli chcecie dodać jakieś urządzenie, które wytwarza ciepło, światło czy pulsację, to nadal zostałabym przy UFO marki Foreo, jednak jest to bardziej sprawdzony produkt. Raczej odradzam Wam kupowanie czegoś takiego i jakichś gadżetów z AliExpress albo Wish, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, dlatego że no różnie może się to skończyć. Ja też się bałam, czy to nie będzie miało jakiegoś spięcia albo zwarcia na mojej twarzy. Nie chciałabym tego. No i tak, no powiedzcie mi, co myślicie o tym urządzeniu, czy chcielibyście je przetestować, czy balibyście się, czy chcielibyście przetestować UFO marki Foreo. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa!